Cześć widzowie, dzisiaj gramy w... O Jezu.
Event!
Nie! Nie ma miejscówki!
Gdzie my mamy lecieć?
Każdy ma medalion Sajana, więc chyba nie będziemy mogli się zabijać. Nie wiem. Stary, o co chodzi? Mamy, każdy ma medalion Sajana. Spróbuję, zabiję jednego ziomka może. Spróbuję. Zabiłem ziomka, sorry! Sorry, ja was przepraszam. Ja, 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 ja nie chcę nikogo zabijać, ja chcę tak. Stary, nie, nie idź na medalion Sajana. Nie wiem, co się z tym dzieje. Ile jeszcze minut? Do jasnej, czasnej. Nie wiem, ja zabiłem jedną osobę. Się typy zabijają normalnie. Dobra.
Gdzie jest ten event do cholery jasnej?
Ale gdzie? No właśnie! Stary, chyba na czas nie zdążyliśmy.
Nie! Gdzie on jest?
On chyba się pojawi tak. Stary, uciekaj od typu! Najdalej, gdzie ty jesteś? Blisko siebie, blisko.
No tu koło ciebie. Gdzie mam iść?
Stary, zaraz event się zacznie. Ja nie mam... Co mi się stało z ekranem? I can bitch zaraz. Ty też masz tak przybliżono? Jak mam tą broń, to jest takie przybliżone dziwne ten. No to... A to? A tą to bardziej tak dalej mam. Ej! Zobacz, jakie mam małe łapki. Stary, albo musimy wygrać mecz, żeby był event. <laughs> Dobra, na chwilę to chyba na botów dobrało, nie wiem, bo jednego zniszczyłem na hita. Na koniec. Ja, ja, Jezu, jak ja przepraszam, że ja zniszczyłem.
Co?
Ktoś mógł przegapić event, stary.
Nie wiem, jak
Ja, ja mam wielkie jajo. A, ten...
Nie, idziemy, Miłosz!
Nie, stary, ja się boję. Stary, taki jeden ruch i już po nas. Weź go kilofon. Dzięki, stary, wygraliśmy. Stary, nie, nie zabijajmy się, bo event się zacznie. A stary, ja uciekam. Nie w tą stronę. No halo, gdzie event? Widzowie, event się popsuł. Epic Games, pisz notatkę, przepraszam. Albo nie jesteś, albo nie gram już w Fortnite. No Epic, co się dzieje z Team Riftem?
Czyli to będzie gdzieś tu?
No, będzie gdzieś tu. A stary, tu jeszcze kółko nam dało. O ja pierdolę, o ja pierdolę.
Czy, a może jesteśmy za późno? E, nie za późno, tylko...
Nie, stary. Czekaj, za minutę się zacznie, za minutę się zacznie.
Albo teraz? Nie wiem. Stary, nie zabijaj ich, no mówię ci coś! A, chowaj się.
Przepraszam.
Nie zabijaj ich, albo zabij. A to są boty, nie zabijaj ich. Stary.
Idzie prawdziwy typ!
Jest! Wystrzeliłem go w chuja. Stary, no, to mnie niszczy! Już po nas. Po evencie. Wy debile, co nas zabiliście.
Uh.
I ja przegapię event. Nie, stary, ja mnie uratuje, jesteś świętym Bogiem. On jest świętym. A ty wygrasz już tą rundę. Fucking bitches, nigga.
Nie wygram.
O co tu chodzi? Gdzie event?
Musimy...
No uratuj mnie, chodź do mnie! Błagam!
Czekaj.
No nie bij ziomka, tylko chodź do mnie. No chodź do mnie. Jezu, event! A epic. Help me, gdzie jest event? I to tyle?
Musimy wyjść, wejść. Nie wiem, a co?
Nie, stary, nie wychodź. Wygrajmy to. Już, już, jest, już mamy wygraną, stary. Co chodzi z tym eventem?
Będziemy mieć event. Gdzieś tu się chowa typ. Będziemy mieć event.
Coś czuję, że...
Gdzieś tu chodzi. A tu jest.
Mam goldfisha.
Idę mu na dach.
Nie, zginąłem. Stary, zabij go! Dam ci, dam ci tysiaka. Jak wygrasz, może się pojawi event. Dupa. Do lobby, do lobby.
Tak. Do lobby, do lobby.
Zobaczymy, co się stało. Jezu, nie, ja patrzę na live, bo ja nie wierzę. Ja nie, ja nie wierzę. Po evencie. Zaktualizowano. To miało być na forcie?
Nie wiem.
Ale pisał na Breeze Royale.
Nie!
Co?
Jest! Legota. Może zaraz jest.
Nie, nie było żadnego live'a. Znaczy eventu. Zobaczymy, co się zmieniło, widzowie. Pozdro. Hu, hu, hu. O chuj tu chodzi.
Pa.
I co tu, rift wybuchnie, czy co?
A jakbyśmy idealnie, jakby była minuta i by idealnie nas czytał, może by był event, stary. No ja po widzeniu, że Battle Royale więcej gra osób, to zastanawiam, czy nie było w Battle Royale.
Mhm.
Dawaj do Battle Royale dołączamy. No dołączasz? Dajesz go to?
Mhm.
A czytałem, no okej. To czym, czy coś się na battlu zmieniło? A tam event już odpalony.
Mm.
Nie no, wszędzie pokazuje, że nie ma eventu. O chuj tu chodzi, event był taki, że tylko mogliśmy przez chwilę walić e, ten. I chyba jakbyś, jakbym, jakbym ja miał leczenie i byśmy to wygrali, to byśmy chyba coś dostali, stary.
Chyba tak, no.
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 Wychodzimy do lobby, a tu byś dostał pakiet.
Hm.
Mhm. Nie wiem, o co tu chodzi. Jak ktoś wygrał, widzowie, to dajcie znak czy coś.
To też nic nie ma.
O, na mapie też. Nowa, nowa dystopia, nowa jakaś mapa jest.
To już dawno było.
Ty se jaja robisz, że na battle był event.
Nie było eventu.
Było event, bo jest nowa mapa dystopia.
Dystopia już była! Dystopia już była!
Dystopia, to ja chyba nie, ja nie byłem na dystopii. Co? Co? O Jezu, Panie Boże! O chuj tu chodzi, o chuj tu chodzi. Ach. Do dupy był event. Jakbyśmy, ej, jak stary...
A może tu chodziło o to, że mieliśmy, wszyscy mieli właśnie to kill off.
Ale może jakbyśmy wygrali, byśmy coś do... Albo za drugie miejsce coś jest, stary. Nie wiem. Za drugie tu masz skina Sajana. A pakiet za pierwsze miejsce. Ja, Jezu, ja bym się zabił, jakby pakiet był za, za wina.
Hmm.
Jezu, stary, to ja bym nie musiał wydać palców. Albo bym dostał inny pakiet. O Jezusie. Lecę na to, ja lecę na tą miejscówkę, stary. Nie wiem, o co tu chodzi.
Czy tak nie chcę grać w battla?
No mi też, stary. Jedną rundkę zagram na odcinku, no bo widzisz, żeby się wkurwili. Musimy zagrać jedną. Ej, a to nie jest miejscówka Star Warsów? Taka podobna.
No jest.
A, czyli ta miejscówka jest długo już, a ja nawet nie, nie byłem o, na niej.
Hmm.
No Miłosz, nazywa się Miłosz. Ale dziwnie tak bez bańki.
Jezu, dziwnie bez mojego medalionu. Dziwnie, dziwnie. Tak niedaleko. Dlaczego nasrałeś na zjeżdżalni? Bo mogę. Zrobię to jeszcze raz.
To ma. Tama.
Bo nie ma dżema. Ej, dlaczego nie ma takiego czegoś?
Tama.
Bo nie ma dżema.
Moja ma dama.
Bo nie ma dżema.
Ty nie masz, czemu ja mam?
Coś ta wyspa to wolno się robi. Dawaj mi itemsy.
No my tak czekaliśmy na ten event.
No, Jezu, my czekaliśmy w lobby dwadzieścia pięć minut. Jeszcze do tego, że odcinek nam się raz nie udał, drugi raz nam się nie udał. To jeszcze do tego eventu robię. A stary, jak zjebanie się teraz czuję, ku-, a teraz się czuję, jakbym był oszukany przez Epic.
Sorry, no.
Takie niewinne winiątko, coś oszukane, widzowie. Sigot mnie zaprasza. Ziomek taki. On jest fajny ogólnie. Wysłałem mu raz emotkę. On jest fajny taki. Powiem, musimy mu powiedzieć, że nagrywam odcinek, bo wiesz.
Kto? Kto?
Trzeba informować. No Sigot. To jest taka...
Co? Kto?
Sigot.
Sigot?
No, Sigot. Ej, Sigot, jak coś to my nagrywamy, więc wiesz.
Dobra.
Jak tam Sigot?
Sia.
Dawno nie graliśmy ze sobą.
No dobrze ci. Ej, ej, wy co?
Antek to mój duo jak coś. Znaczy jesteśmy z Marcelem Trio.
Ej, ej, no bo i tak w ogóle widz- widzowie widzą, widzą na przykład, przykład, że ja jestem jeszcze maluchem jakby, że jestem mały,
No. No nie no. Nie wiem, stary, jak widzowie myślą.
ale czy widzą moje ciało, że no wie, wiesz, że oglądają, jak
Miłosz!
Co?
gramy, ale że widać też ciało. No bo ja dzisiaj jestem bez, bez koszulki.
Patrz, co mam!
Stary, bo my o, nagrywamy odcinek, bo miał być jakiś event, stary. Wiesz, jaki posrany event?
Aha.
Tylko mieliśmy tego moc Sajana i zobaczymy, co będzie za drugie miejsce.
Mm.
Bo ja tak myślę, że za pierwsze miejsce coś będzie, a za drugie też. No i stary, zobaczymy, co będzie za drugie miejsce, bo my mieliśmy drugie miejsce. Bo to był jakiś event, że mamy broń Sajana.
Aha. Mój tata na, ra- już skończył pracować, więc mam wolny komp.
Ej, ej, też wam się, te- ej, też wam tak sobie myślicie, że jak szkoła się zbliża, to zaraz wyskoczycie przez okno? Albo na przykład idziecie se do, idziecie se do, kurde, łazienki, bierzecie kapsułki i wasze, i wasze, i jeszcze wlewacie e, płyn, płynu i wasze płatki.
A, a wiesz, że
Wiecie sobie.
chłopie, szkoła to nie jest szkoła. Szk- Szkoła nie ma klat do więzienia. Moja szkoła ma klaty do więzienia. A najwięcej ma klat w...
Stary, ty, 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 jeszcze życie przed tobą.
Najwi-
Strzelaj, Miłosz, debilu!
No strzelam, strzelam! Muszę przechodzić miejscami. Jakie to jest wkurwiające.
Dobra, pooglądam was.
Dobra. O, S, S z wami, S, R, R, S.
Tu jest!
Gdzie? Czekaj! Zbliż się do niego. Ile masz paliwa? Bo paliwo, jak skończy się paliwo, to nas wybuch. Dobra, nawalam go. Tak.
Jedziemy na stację, szybko!
Czekaj, dobiję ziomka. Bierę ziomka, ma dwadzieścia H P.
O!
<laughs> Ej, ale szkoda, że w ogóle...
Stary, zaraz wybuchnie ten. Nie, wybucha! Weź zejdź! Uff. Bloki mam jest.
Ej, ale mega szkoda, że ten helikopter nie strzela.
Goodbye! No nie, nie, nie!
Co, oglądałeś Manojka? Stary, on by tak to wybuchnął bez paliwa.
No chciałem właśnie dlatego jechać po ten.
Jezu.
Na stację.
Stary, wbijam rangę A, ja mam rangę B. Dobra, mam ziomka jakiegoś.
Ej, ale na serio, Miłosz. Masz taki dobry ludzik, ale żadna pompa. Nie masz żadnej pompy.
Stary, ja mogę spamić.
Ach, X D. No tak, bo przecież...
Ja mam cały pakiet tego. Yy, Launchpada mam cały pakiet. To zajebisty jest. Jakby nie kolega, to bym nie miał. Jakby nie Antek, to bym nie miał.
Ale dawno nie graliśmy.
Czemu on jeździ?
E, to jest taki, taki ufoludek.
No takim robakiem. Właśnie.
To jest taki, e, to jest, e, to jest żuk. To jest żuk i można nim jeździć.
Zabrał ci auto.
I chłopie można, jak, jak, jak skaczesz, to chłopie tak ciebie,
Bierzemy tego glutka. Ej, daj mi glutka.
Ja pierdolę!
taki jest, tak ciebie wysoko wywala.
Leć do tego ziomka, co ci ukradł auto.
Ej, mój brat dzisiaj to miał i jak on jechał, to dosłownie tak go wywaliło w górę.
No, sorry.
Ok.
Gdzie on jest?
Nie możesz sobie otworzyć normalnie skrzynki, tylko musisz nawalać.
Gdzie? A, bo ja nie... Ja tu usuwam też, by ziomki nie brali.
No wiem w sumie.
Dobra.
O Jezus, ile tego leczenia.
Widzę go, widzę go!
Ej, nie można się do śmieci chować.
Nie można?
No nie można, zobacz. Nie mam E.
To ty gra... Od kiedy ty grasz na komputerze?
No stary, ja już tam, odkąd cię mam znajomych.
Na serio?
Serio?
Ja, ja też gram na komputerze.
Czekaj, stary, bo ja sobie launchpada położę i wezmę sobie tam broń. tysiąc I Q. Lecę do Antka.
Ja twój kolega gra na czym?
Na komputerze.
No serio?
Serio. Niedawno.
Ale nie jakoś, ale w ogóle mega mało osób gra na komputerze.
Dużo osób gra na P S-ie.
Najwięcej gra, najwięcej gra na P S-ie, potem na komputerze, a najmniej na telefonie.
No. I na Nintendo.
To w ogóle jest Fortnite na Nintendo?
A... No? Stary, ja gram na Nintendo.
Ja.
Ja, ja zacząłem swoje początki od Nintendo właśnie grać.
Ja.
Już pięć lat gram w Fortnite.
To wtedy ja miałem trzy lata.
Nie no, Sigurd, ja chyba rok mam ten już komputer, to rok już gram.
A jak miałem trzy lata, to wtedy zacząłeś grać.
Nie, stary, bo od dwa tysiące dwudziestego... No, już mam dwa lata, tak. Solidnie mam już ten komputer dwa lata. Więc jakieś trzy lata przegrałem na Nintendo, a dwa lata na ten. Znaczy nie. A no, chyba tak. Antek!
A ja za chwilę będę miał dziewięć lat. A w sumie nie, nie za chwilę, jeszcze do, w ogóle do lutego.
Dużo.
Więc to nie jest za chwilę.
A mamy naszego robaczka.
No. Mój brat tak nim zasuwał, że, że tak się odbijał.
Bo za każdym skokiem jest szybki, stary.
Wi- widzisz? On się odbija. Przed chwilą ciebie tak wywalił w górę.
Typy mogą zniszczyć. Dawaj. No ja nie miałam pompy i ciągle spamię. Stary Cygon, miałeś rację, że pompa mi jest potrzebna. I co mnie teraz obije? Co? Co? A.
<laughs> Źle.
Wykup mi kartę, wykup mi kartę, stary, on się nie opyla. Chociaż zadałem mu ileś tam H P, ale ma jakieś legendarne broń. Nie wiem, czy to medalion.
I ma, na, ma, na pewno mam jakąś legendarną broń, bo, ci, bo przecież ty miałeś legendarną broń.
O, dobra. Ale ten... O, mieli epickie, stary.
Ej, gramy w to?
My gramy, gramy Blitz Royale.
Czy nie?
Gramy? Czy co chcecie grać? Mi się telefon padł.
Możemy w Blitz Royale albo w, albo w tą grę, która mi
Ale pa widzowie!